Cześć kochani. Dzisiaj nagrywam z takiego trochę mało komfortowego miejsca, ale to jedyne miejsce w domu, gdzie nie słychać sąsiadów, którzy gdzieś tam za ścianą albo wiercą, albo coś koszą, nie wiem. To jedyny pokój, gdzie tego nie słychać i mogę do Was spokojnie powiedzieć parę słów. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o diecie i stosowaniu suplementów w trakcie leczenia i ogólnie w trakcie choroby. Jeżeli ktoś oglądał moje wcześniejsze filmiki, takie jeszcze sprzed roku, to wiecie, że ja długi czas leczyłam się głównie w sposób naturalny, czyli taką tą medycyną alternatywną. Stosowałam mnóstwo suplementów i być może przedłużyłam sobie jakoś ten okres, zanim włączono mi chemię, zanim była konieczność włączenia mi chemii. Trudno mi powiedzieć tak jednoznacznie, bo nie chciałabym się tu wypowiadać jako ekspert. Fakt jest taki, że rzeczywiście czułam się po niektórych z tych suplementów dużo lepiej, dawały mi one siłę. Natomiast nie mogę powiedzieć, że którykolwiek z nich wyleczył mnie z raka, z białaczki, albo że którykolwiek z nich był jakiś taki super spektakularny, miał efekt. Brałam czarnuszkę, na pewno znacie, to są takie małe ziarenka, można to brać w postaci oleju lub w postaci ziarenek. U mnie olej, szczerze mówiąc, no, odrzuca mnie smak oleju z czarnuszki, więc brałam sobie to w postaci ziarenek. Dodawałam do wszelkiego rodzaju sałatek i innych potraw i było to całkiem znośne. Takimi podstawowymi suplementami, które się zaleca w przypadku chyba każdego nowotworu, to jest selen i krzem i to trzeba naprawdę brać ściśle z zaleceniami, tak jak to tam jest opisane. Przez długi czas brałam Canticer. To jest taki preparat przygotowany specjalnie dla osób chorych na nowotwór, jak sama nazwa zresztą wskazuje. Ja go dostałam gratis od firmy go produkującej i rzeczywiście przez kilka miesięcy przyjmowałam. Natomiast efektu jako tako po wynikach czy po jakimś samopoczuciu lepszym nie widziałam. Brałam ogórek morski, pestki moreli, brałam miód manuka, witaminę C, D3, K2, B12, ogólnie wszystkie te witaminy z grupy B.
Żurawinę i granat to akurat ze względu na to, że mam często zapalenie pęcherza i rzeczywiście tutaj jakby wspomagałam się dodatkowo tym. Magnez, Oregasept. I tu o tym Oregasept chciałabym Wam kilka słów powiedzieć, bo o ile inne te suplementy Wam tak troszkę wymieniam, o tyle mam tutaj dwa takie, które ratują mnie zawsze w sytuacjach, kiedy coś się dzieje, czyli są wszelkiego rodzaju jakieś takie okresy grypowe, jakieś jelitówki, jakieś takie inne sytuacje, gdzie bardziej jesteście narażeni na zakażenie. To rzeczywiście te dwie rzeczy, czyli Oregasept, to są krople z oregano i citrokapki, one w tej chwili są dostępne tylko i wyłącznie w Czechach, dlatego że w Polsce ta zawartość tego wyciągu z grejpfruta jest bardzo, bardzo słaba. Te dwie rzeczy rzeczywiście sprawiły, że ja przez dłuższy czas nie musiałam brać żadnych innych leków w sytuacji, kiedy właśnie wokół ktoś był chory na grypę czy na jelitówkę. One mnie osobiście, ja nie wiem, jak będzie w waszym przypadku, ja tym leczę i swoją rodzinę, i swoich znajomych, takich, którzy są otwarci na jakieś takie dodatkowe suplementy i rzeczywiście oni sobie to chwalą i rzeczywiście potwierdzają, że też na ich organizm bardzo dobrze to działa. Także jeżeli zależy Wam na tym, żeby właśnie podbudować trochę swój układ odpornościowy, żeby on nie łapał tych wszystkich zapaleń, zakażeń, to polecam. To jest chyba taki jeden z lepszych suplementów, jaki stosuję i stosuję właściwie do dzisiaj. Ze względu na jelita zawsze również biorę probiotyki. No tutaj to w zależności od tego właśnie, jak kto z tymi jelitami funkcjonuje. Jeżeli bierzecie chemię, polecam te probiotyki również brać, dlatego że większość chemioterapii właśnie na te jelita działa negatywnie i tutaj na pewno trochę Wam to pomoże, żeby je opanować. Brałam grawiolę, smoczą krew, brałam też leki osłonowe i takie naturalne na wątrobę, typu ostropest, wyciąg z ostropestu i takie, które ogólnie dostępnie są w aptece, typu Hepatil. Brałam EGCG. To jest wyciąg z zielonej herbaty. On jest zwłaszcza zalecany przy białaczkach. Natomiast myślę, że w ogóle jeśli chodzi o właśnie takie znowu wspomożenie odporności, to również warto go brać. Jego się bierze dosyć dużo, duże dawki.
Brałam krople OM, to są takie krople, które sprowadzałam sobie z Niemiec i które też zawierają naturalne probiotyki. To również tak i pod kątem moich jelit i po chemioterapii. Siemię lniane, reishi, resweratrol i tu rzeczywiście po resweratolu widziałam lepsze samopoczucie i dużo lepiej się czułam i dużo lepsze miałam wyniki krwi. Oprócz tych reishi brałam też te grzybki shiitake, betuleko, to jest wyciąg z brzozy, enterosep, czekajcie, bo tu chyba mam źle coś napisane, enterosżel. Enterosżel bierze się głównie, żeby oczyścić organizm ze wszystkich jakichś toksyn. Jeżeli właśnie bierzecie dużo jakichś leków, ja brałam dosyć sporo na jelita, no potem jeszcze chemioterapia do tego, to rzeczywiście jest zalecony później enterosżel, który bardzo ładnie nam ten organizm z tego oczyszcza. Brałam też czagę, ale taką oryginalną rosyjską, sprowadzaną przez znajomą. To jest znowu wyciąg z czyraka brzozy. Chyba tutaj mam nadzieję, że nie pomyliłam tego. Również bardzo skuteczny, bardzo dobrze wzmacniający odporność. Powiem Wam, że mam tego tutaj dużo, dużo więcej, ale jakby, bo tutaj jeszcze wilakory nie wymieniłam, Q10, Vernicabon, Alerbon, mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy. Oczywiście, żebyśmy mieli jasność, ja tego nie brałam wszystkiego razem w ciągu jednego dnia, bo nie byłoby szans na to. Brałam to dzieląc na pewne grupy. Ja miałam zrobioną taką listę powieszoną na lodówce. Nie wiem, czy coś będzie widać. I każdego dnia zaznaczałam sobie pewną grupę, którą wzięłam. Na przykład brałam przez kilka dni jedne z tych suplementów, potem w kilka następnych dni inne, w zależności od tego, co mi było potrzebne i w ogóle jak się czułam, jak reagował mój organizm. Bardzo dużo czytaliśmy z mężem na temat tego, których suplementów nie można łączyć i to jest bardzo ważne, bo na przykład niewiele osób wie, że pestki moreli, jeżeli się bierze, to w tym samym czasie nie powinno się przyjmować dużych dawek witaminy C, dlatego że one wzajemnie wchodzą w jakąś tam reakcję i mogą Wam bardziej zaszkodzić niż pomóc. Także trzeba czytać, trzeba się konsultować oczywiście z lekarzami, bo tutaj myślę, że jeżeli traficie na takiego lekarza, który podchodzi holistycznie, a sporo już teraz takich jest, gdzie oprócz, wiadomo, leczenia tradycyjnego, chemioterapii czy jakiegoś innego leczenia, taki lekarz doradzi Wam, czym można się wspomagać. Ja miałam Dwójkę takich rzeczywiście prowadzących mnie. To był jeden z onkologów i tutaj jedna z moich lekarek na miejscu, tak zwanych rodzinnych, którzy właśnie jakby to wszystko mi nadzorowali i podpowiadali, co warto brać i w jakich postaciach. Ja ze względu na chore jelita, które w tym czasie mi nie wchłaniały, miałam żywienie pozajelitowe, większość tych rzeczy starałam się przyjmować w formie płynnej, w formie jakichś kropli, wyciągów, raczej nie w postaci tabletek, bo wiedziałam, że te tabletki mi się nie rozpuszczą i nie wchłoną. Natomiast jeżeli wasze jelita pracują w sposób prawidłowy, no to jak najbardziej można to brać w postaci kapsułek. Chciałam Wam zwrócić tylko uwagę na jedną rzecz, żeby czytać na forach najlepiej innych pacjentów, bądź konsultować się, czytać opinie, i z jakich firm warto kupować suplementy. Dlatego, że rynek suplementów w tej chwili tak strasznie się rozwinął, że wszyscy chcą na tym raku zarobić i wszyscy gdzieś szukają możliwości zarobku. Te ceny są czasem kosmiczne, natomiast jak czytacie opinie, bardzo często się też farmaceuci wypowiadają i opisują, że no niektóre suplementy to jest po prostu oszustwo, tak? Czyli lepiej kupować te sprawdzone, chociaż one rzeczywiście czasem są dużo droższe, niż takie z niewiadomego źródła, niewiadomego pochodzenia, które dopiero co weszły na rynek i tak do końca nie wiadomo, co zawierają. Ja się nie będę wypowiadać na temat suplementów pana Zięby czy kogoś innego, dlatego że ich nie brałam, więc trudno mi się jest jakby jednoznacznie wypowiedzieć, bo też czasem pytacie mnie w takich wiadomościach prywatnych, co sądzę na temat pana Zięby czy na temat pana Czerniaka i tak dalej. Nie wiem, bo nie stosowałam, więc jakby nie mogę się w tym przypadku wypowiedzieć. Być może jego suplementy są świetne, być może są oszustwem, jak to w tej chwili jest opisywane. Nie potrafię Wam odpowiedzieć. Mogę się tylko powołać na te, które sama brałam. Zawsze starałam się to z kimś skonsultować i tak jak mówię, tutaj dobrzy lekarze mnie prowadzili, plus fora internetowe, na których pacjenci również opisują, co warto brać, co nie. Pytanie, czy w ogóle brać, tak? Bo tutaj też już spotkałam się z takimi czasem nawet atakami na forach, gdzie ktoś od razu mówił mi, że mam sobie dać spokój, że mam nie kupować tych suplementów. Mam towarzystwo. Że mam nie kupować suplementy, że suplementy to ściema i że tylko skupić się na medycynie tej tradycyjnej, akademickiej. Słuchajcie, to jest decyzja każdego z Was. Nikt Wam nie odpowie na pytanie, czy warto warto kupować i pobierać właśnie jakieś tam suplementy, czy nie. Część lekarzy twierdzi, że tak, część lekarzy twierdzi, że nie. Każdy pacjent jest inny, każdy inaczej reaguje, więc ja tutaj jakby nie wypowiem się autorytatywnie w jedną ani w drugą stronę. Jedyne, co mogę powiedzieć, naprawdę po niektórych widziałam poprawę w wynikach, w samopoczuciu. Wlewy z witaminy C wiecie, że stosuję już od 3 lat, oczywiście z przerwami, nie przez cały czas. Ja się po nich czuję świetnie i ja rzeczywiście widzę efekty zarówno w wynikach, zarówno w samopoczuciu, zarówno w trakcie jak brałam chemioterapię, widziałam efekty, ale to ja. Ja i parę osób, z którymi miałam w tym czasie kontakt, które też taką terapię przechodziły. Ale znam też osobę, której te wlewy zaszkodziły, ponieważ okazało się, że ma chore nerki i nie powinna takich wlewów z dużych dawek witaminy C robić. Znam osobę, która przyjmowała witaminę C doustnie, robiła to też, przyjmowała bardzo duże dawki. No i efekt był taki, że kończyło się to bardzo masywnymi biegunkami i no nie wiem, czy to jest prawidłowy efekt, pewnie nie do końca. Także, tak jak mówię, nie będę nikogo namawiać. Ujęłam sobie taki punkt w tym onkoporadniku, dlatego chciałam Wam parę słów na ten temat powiedzieć. Natomiast wojna, jaka toczy się w internecie pomiędzy zwolennikami a przeciwnikami, mam wrażenie, że no nie ma na celu chyba nic dobrego, bo albo jest to reklama też tych środków, bo wiadomo, że nieważne jak się mówi, czy się mówi dobrze, czy źle, najważniejsze, że ktoś mówi na ten temat. Więc nie wiem, czy ta wojna, jaka się toczy obecnie w internecie na temat pana Zięby, to ona mu więcej szkody przyniesie, czy więcej pożytku, bo więcej ludzi o nim usłyszy i kupi więcej jego suplementów. Być może świetnych, nie wiem. Ja zawsze uważałam, że wszystko trzeba sprawdzić na sobie, wszystko trzeba skonsultować z jakimś rozsądnym lekarzem, jednym, drugim, popytać innych pacjentów i to są dla mnie wiarygodne źródła, a nie artykuły, które nie wiem przez kogo są sponsorowane, czy przez Big Pharmę, czy przez tą teraz farmę taką produktów naturalnych. Nie mam bladego pojęcia. Dlatego polecam rozsądek, polecam konsultacje z jakimiś dobrymi lekarzami, otwartymi na medycynę taką holistyczną i polecam jak najbardziej fora pacjentów, gdzie pacjenci piszą na własnym przykładzie, jak reagowali. Jeśli chodzi o diety, sprawa jest dokładnie taka sama. Nie ma jednej idealnej diety dla osoby chorej na nowotwór. Bez względu na to, czy ona jest w trakcie leczenia, czy jest akurat w okresie przejściowym, w okresie remisji. Cokolwiek byście nie przeczytali, to i tak musicie to sprawdzić na sobie. Ja Wam wielokrotnie już mówiłam o diecie dr Dąbrowskiej. Ja przez nią przeszłam kilka razy.
Czasami 4 tygodnie, czasami 2, czasami tylko tydzień. Dla mnie ta dieta jest świetna i mnie rzeczywiście pomaga, sprawia, że organizm się oczyszcza, że czuję się mocniejsza, łatwiej mi jakby przejść przez pewne potem etapy kolejnego leczenia. Natomiast na pewno nie jest to dieta, którą się stosuje w trakcie chemioterapii, dlatego że w trakcie chemioterapii nasz organizm potrzebuje różnych składników takich wartościowych pożywienia i ograniczanie się wtedy do warzyw i owoców no, byłoby nieporozumieniem. To jest taka dieta, jeżeli jesteście w okresie przejściowym, jeżeli jesteście w remisji, albo jeżeli jeszcze nie podjęto u Was leczenia chemioterapią, nie jest Wasz stan jakiś dramatyczny, nie jesteście zachudzeni, no bo wtedy przejście na dietę Dąbrowskiej nie wiem, czy byłoby dobrym pomysłem. To już każdy z Was musi sobie sam odpowiedzieć. To samo się dotyczy diety Gersona. Ja sobie też próbowałam stosować dietę Gersona i też jest to jedna z lepszych diet, jaką stosowałam. Rzeczywiście widziałam po niej efekty. Natomiast ze względu na chore jelita, żywienie pozajelitowe, wielu rzeczy ja nie mogłam włączyć, także jakby nie do końca mogłam ją zastosować w pełni. Na pewno nie mogłam zastosować lewatyw z kawy. Trochę mnie przeraził mnie ten punkt tej diety, natomiast no w ogóle jakby nie mogłam tego sprawdzić, więc też nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć, czy ta dieta jest dietą super. Próbowałam diety paleo, próbowałam wyciskania soków i bycia chociaż kilka dni na diecie sokowej. Totalnie nie sprawdziła się u mnie dieta optymalna, tak zwana dieta Kwaśniewskiego, dlatego że ja mam tak chore jelita, które nie są w stanie strawić takiej ilości białka i tłuszczów, jakie w tej diecie są zalecane. Natomiast znam osoby chorujące, które tą dietę stosują i czują się świetnie. Więc znowu nie powiedziałabym nikomu, że dieta optymalna Kwaśniewskiego jest dietą złą, tylko dlatego, że ona u mnie się nie sprawdziła, bo ona równie dobrze u kogoś innego może się sprawdzić świetnie. Ja się rewelacyjnie czułam przez wiele lat, będąc na diecie wegetariańskiej z wyłączeniem mleka ze względu na chore jelita. Dla mnie była to najlepsza z możliwych diet i rzeczywiście zarówno jelita o wiele lepiej funkcjonowały, jak i ja cała. Ale mam świadomość tego, że w trakcie chemioterapii większość osób musi jeść mięso, musi jeść czerwone mięso, musi jeść białe mięso, musi dostarczać sobie wszelkich możliwych właśnie wartości odżywczych i wtedy przejście na dietę wegetariańską no nie jest dobrym pomysłem. Można oczywiście wyłączyć część mięsa i to już coraz częściej jest zalecane nawet przez lekarzy.
Natomiast nagle takie gwałtowne przejście na dietę wegetariańską jest dla organizmu szokiem. Trzeba to robić rozsądnie, powoli, no i na pewno nie tak radykalnie i nie w trakcie leczenia chemioterapią, kiedy organizm jest i tak już osłabiony i tak radykalna dieta może spowodować jedynie pogorszenie. Kochani, ja mam świadomość tego, że właściwie nagadałam się tutaj w tym filmiku, a nie dałam Wam tak naprawdę żadnej konkretnej recepty, bo w przypadku suplementów i w przypadku diety takiej jednoznacznej recepty nie ma. Każdy z Was musi to przetestować i sprawdzić na sobie. Ja osobiście uważam, że warto stosować suplementy i że one w przypadku mojego organizmu wielokrotnie pomagały mi podnieść się z takich gorszych okresów, kiedy organizm był bardzo osłabiony. Uważam też, że wiele razy dobra dieta pozwoliła mi organizm oczyścić, pozwoliła się mu trochę uspokoić, odetchnąć i też nabrać sił. Ale jeżeli ktoś uzna, że tylko będzie na chemioterapii albo na radioterapii i nie będzie niczego więcej stosował, to jest to jak najbardziej dobra, dobra decyzja. Każdy z nas podejmuje swoją własną decyzję i tego się powinien trzymać. Nie dajcie sobie wmówić, że taka czy inna droga jest zła. Zawsze wybieracie drogę dla siebie, taką, która Was doprowadzi do celu, czyli w naszym przypadku do zdrowia, czego Wam życzę z całego serca i sobie zresztą też, bo cały czas mówię, że ja z tą chorobą wygram i jestem na drodze do wygrania, więc życzę Wam z całego serca, żebyście Wy też z tą chorobą wygrali. Kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam Was tutaj mój kot, który już zasnął. Widać go w ogóle? Widać go. Śpi sobie tam w kąciku. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się. Przesyłam Wam buziaki tradycyjnie i do zobaczenia w ostatniej części. Nie, nie w ostatniej, w przedostatniej części mojego mini onkoporadnika. Już niedługo. Pa, kochani.